Cześć, czy czułeś kiedyś presję podczas zadawania sobie pytań typu kim chcę być, co chcę osiągnąć lub jakie jest moje miejsce na ziemi? W dzisiejszym szybko zmieniającym się świecie, pełnym nieograniczonych możliwości, ale i też niepewności, odpowiedź na te pytania może wydawać się trudniejsza niż kiedykolwiek. Ten proces poszukiwania, często burzliwy i nazywany kryzysem tożsamości, jest jednak fundamentalnym elementem ludzkiego rozwoju. Dzisiaj przyjrzymy się bliżej pracy Jamesa Marcii, psychologa, który na bazie teorii Erika Eriksona stworzył niezwykle użyteczny model pomagający nam zrozumieć, jak poruszamy się po tej fascynującej, choć czasem wyboistej drodze kształtowania własnego ja. Całkiem możliwe, że pamiętasz mój odcinek o Eriku Eriksonie i jego ośmiu etapach rozwoju psychospołecznego. Jeśli nie, to zachęcam cię do nadrobienia. Odnośnik do filmu znajdziesz u góry ekranu. Zdaniem Erika Eriksona kluczowym dla okresu dorastania i wczesnej dorosłości jest tak zwane piąte stadium. I wtedy występuje kryzys tożsamość kontra rozproszenie ról lub też przemieszczenie tożsamości. Erikson podkreślał, że młody człowiek staje przed zadaniem zintegrowania swoich doświadczeń, umiejętności, przekonań i oczekiwań społecznych w spójny obraz samego siebie. Właśnie ten kryzys i jego rozwiązanie zainspirowały Jamesa Marcię do dalszych badań tego tematu. Marcia zauważył, że kluczowe w tym procesie są dwa wymiary. Po pierwsze, eksploracja, nazywana również kryzysem. To niekoniecznie musi być dramatyczny kryzys, ale raczej okres aktywnego poszukiwania, kwestionowania dotychczasowych pewników, eksperymentowania z różnymi rolami, ideologiami, stylami życia. To czas zadawania pytań, czy naprawdę w to wierzę, czy ta ścieżka kariery jest dla mnie, lub też jakie wartości są moje, a jakie tylko przyjąłem od innych. I drugim wymiarem jest zaangażowanie. Po angielsku to znaczy commitment. To wynik eksploracji, podjęcie świadomej i osobistej decyzji oraz zainwestowanie w określony kierunek. Wybór zawodu, przyjęcie systemu wartości, zaangażowanie w związek czy określenie swojej roli społecznej. To nie tylko deklaracja, ale też działanie zgodne z nią. Kombinacja tych dwóch wymiarów, czyli obecności lub braku eksploracji i zaangażowania, pozwoliła Marcii wyróżnić cztery główne statusy tożsamości. Pierwszy status, który wyróżnia Marcia, to tożsamość rozproszona, z angielskiego diffusion. I ta tożsamość cechuje się niską eksploracją i niskim zaangażowaniem. Wyobraźmy sobie osobę dryfującą na tratwie bez wioseł i mapy. Tak często czują się ludzie w statusie tożsamości rozproszonej. Brakuje tu zarówno aktywnego poszukiwania własnej drogi, czyli eksploracji, jak i podjęcia jakichkolwiek znaczących zobowiązań, czyli zaangażowania. Taka osoba może wydawać się obojętna na przyszłość, niezdecydowana, czasem wręcz cyniczna wobec pytań o cele czy wartości. Może przejawiać powierzchowne zainteresowania, łatwo zmieniać zdanie pod wpływem chwili lub grupy rówieśniczej, ale bez głębszego zaangażowania. Przyczyną może być brak wspierających wzorców, poczucie przytłoczenia nadmiarem możliwości w dzisiejszym świecie, lęk przed porażką lub po prostu unikanie odpowiedzialności związanej z byciem dorosłym. Długotrwałe pozostawanie w tym statusie często wiąże się z trudnościami w nauce i pracy, przykładowo poprzez brak motywacji czy niestałość, jak i problemami w budowaniu bliskich oraz trwałych relacji. Może tu wystąpić trudność w zdefiniowaniu siebie w takiej relacji. E, Również można też mówić o niskiej samoocenie i poczuciu pustki. Przykładowo taka osoba może mówić: nie wiem, co chcę robić po szkole, może pojadę gdzieś ze znajomymi, może poszukam jakiejś pracy dorywczej, zobaczę, co przyniesie życie, na razie nie mam ochoty się nad tym głowić, wszystkie te wybory mnie męczą. Drugą tożsamością jest tożsamość nadana, czyli foreclosure, i ona cechuje się niską eksploracją, ale wysokim zaangażowaniem. Osoby w tym statusie mają już wyznaczoną ścieżkę, wiedzą, kim są i dokąd zmierzają, ale doszły do tego punktu bez osobistego okresu poszukiwań, wątpliwości czy kryzysu. Ich tożsamość została niejako nadana lub narzucona przez ważne autorytety, najczęściej rodziców, ale też na przykład przez silną grupę religijną czy kulturową. Często są to osoby dobrze przystosowane, posłuszne, ceniące tradycje i autorytety. Wybranie gotowej ścieżki daje im poczucie bezpieczeństwa, przynależności i redukuje lęk przed niepewnością wyboru. Jednak głównym ryzykiem jest brak autentyczności. Czy ta droga jest naprawdę moja? W przyszłości konfrontacja z innymi stylami życia, wartościami lub niepowodzenie na nadanej ścieżce może wywoływać opóźniony kryzys tożsamości, poczucie żalu, buntu lub głębokiej pustki. Może też pojawić się sztywność w myśleniu i trudność w adaptacji do zmian. Przykładowo taka osoba może powiedzieć: od dziecka wiedziałem, że przejmę rodzinną firmę. Skończyłem odpowiednie studia, rodzice są dumni. Nigdy nie zastanawiałem się nad inną pracą, bo po co, skoro ta droga jest pewna i wszyscy tego ode mnie oczekiwali.
Trzecią tożsamością jest tożsamość moratoryjna i ona cechuje się wysoką eksploracją, ale niskim zaangażowaniem. To jest serce procesu kształtowania tożsamości, czyli aktywny okres poszukiwań, często pełen emocjonalnych turbulencji, ale niezwykle ważny. Osoba w moratorium intensywnie eksploruje różne możliwości, na przykład zawodowe, przykładowo zmieniając kierunki studiów czy próbując różnych prac, ideologiczne, poprzez czytanie, dyskutowanie czy kwestionowanie dotychczasowych poglądów, jak i również religijne czy dotyczące stylu życia i relacji. Zadaje sobie fundamentalne pytania, porównuje opcje, analizuje wartości. Jest to okres poznawczego wysiłku, ale też emocjonalnego rollercoastera. Od ekscytacji odkrywaniem nowych perspektyw, po lęk przed podjęciem ostatecznych decyzji i poczucie bycia w zawieszeniu, w limbo. Osoby w tym statusie mogą być postrzegane jako niezdecydowane, ale ich wewnętrzna praca jest kluczowa dla zbudowania autentycznej tożsamości. Wsparcie społeczne w tym okresie jest również bardzo cenne. Taka osoba przykładowo może mówić: zastanawiam się nad wegetarianizmem, czytam o różnych filozofiach wschodu, chodzę na spotkania różnych organizacji, jednocześnie nie wiem, czy studia, które wybrałem, są dla mnie. To trudne, czuję chaos, ale wierzę, że w końcu znajdę swoje odpowiedzi. I ostatnią tożsamością jest tożsamość osiągnięta, z angielskiego achievement, i ona cechuje się wysoką eksploracją i wysokim zaangażowaniem. Jest to najbardziej dojrzały i pożądany status, który jest owocem przejścia przez okres eksploracji, tak zwanego moratorium, i świadomego podjęcia zobowiązań. Osoba z osiągniętą tożsamością ma poczucie, że wie, kim jest i co jest dla niej ważne oraz dlaczego wybrała taką, a nie inną drogę życiową, czy to w sferze zawodowej, wartości czy relacji. Jej wybory są spójne i autentyczne. Nie oznacza to oczywiście końca rozwoju czy braku jakichkolwiek wątpliwości w przyszłości, ale daje silną wewnętrzną kotwicę, poczucie kierunku, celu i sprawczości. Osoby w tym statusie cechują się zazwyczaj wyższą samooceną, większą odpornością na stres, lepszymi umiejętnościami podejmowania decyzji i zdolnością do budowania dojrzałych, intymnych relacji opartych na stabilnym poczuciu własnego ja. Przykładowo taka osoba może powiedzieć, że próbowałem różnych rzeczy po studiach, miałem wiele wątpliwości, ale te doświadczenia pomogły mi zrozumieć, co naprawdę lubię robić i jakie wartości są dla mnie kluczowe.
Teraz prowadzę małą firmę zgodnie z moimi pasjami i wiem, że to była dobra decyzja, nawet jeśli wymagała ode mnie dużo wysiłku. Co fascynujące, Marcia i jego następcy podkreślają, że tożsamość nie jest czymś, co osiąga się raz na zawsze. Nawet po przejściu do tożsamości osiągniętej możemy w przyszłości ponownie wejść w okres moratorium, by przewartościować nasze wybory w obliczu nowych doświadczeń życiowych. To tak zwane cykle M A M A, czyli skrótowo można powiedzieć MAMA. Moratorium, Achievement, Moratorium, Achievement. Tożsamość jest czymś dynamicznym. Jest to proces, który tak naprawdę trwa całe nasze życie. Co więcej, warto pamiętać, że rzadko znajdujemy się w jednym, tym samym statusie we wszystkich obszarach życia jednocześnie. Możliwe jest na przykład posiadanie osiągniętej tożsamości zawodowej przy jednoczesnym przeżywaniu moratorium w sferze przekonań religijnych lub pozostawaniu w statusie nadanym, jeśli chodzi o poglądy polityczne. Nasz profil tożsamości przypomina raczej złożoną mozaikę niż jednolity blok. Zrozumienie tych czterech statusów i ich dynamiki daje nam cenną perspektywę nie tylko na nasze własne życie, ale także pomaga lepiej zrozumieć wybory i zachowania innych ludzi, zwłaszcza w burzliwym okresie dorastania. To mapa, która może pomóc nawigować w skomplikowanym, ale i fascynującym procesie stawania się sobą. Mam nadzieję, że ten odcinek dał Ci głębszy wgląd w teorię Jamesa Marcii. Może dowiedziałaś albo dowiedziałeś się z tego czegoś nowego. Jeśli doceniasz takie treści, to będzie mi miło, jeśli zostawisz łapkę w górę i zasubskrybujesz kanał. Dziękuję za Twój czas. Do zobaczenia za tydzień w kolejnym odcinku. Na razie. Cześć!